Rozdział drugi. Wolność od duchowych presji. Nowe spojrzenie na przebiegłe ego. Próby zwalczenia w sobie ego jako czegoś, co nam szkodzi lub jest iluzją, którą musimy w końcu puścić, mogą trwać bez końca, a iluzje i tak będą wracać. Czasem nawet ze zdwojoną siłą. Takie podejście jest niczym innym jak pozostawaniem na płaszczyźnie, w której mniej lub bardziej świadomie traktujesz pewne aspekty siebie jako problem, którego należy się pozbyć. Tymczasem te części ciebie są przejawem twojej własnej siły życiowej, która uległa zniekształceniu w toku życia. Dopóki dzielisz siebie na ego i nie ego, ciemność i światło, boskie i nieboskie, pożądane i niepożądane, toczy się w tobie wewnętrzna walka. W chwili, gdy rezygnujesz z tego podziału, nastaje koniec zmagań i zaczynasz się poszerzać, obejmując wszystko w sobie, co jest głodne i spragnione twojej miłości. W tym ujęciu miłość bezwarunkowa jest spoiwem integrującym w nas to, co podzielone i pozornie oddzielone od Boga. Tymczasem my nauczyliśmy się robić wszystko, byle tylko nie objąć siebie miłością. Oto jak bardzo uwierzyliśmy, że na nią nie zasługujemy. Wpieramy sobie, że zamiast tego musimy po prostu coś przekroczyć lub wznieść się ponad i próbujemy to osiągnąć w mylnie pojmowanym rozwoju duchowym. Traktujemy siebie tak, jakby istniały w nas aspekty dobre i godne miłości, te właściwe, a także te złe, które nie są jej godne, niewłaściwe, zupełnie jak niegdyś nasi rodzice, opiekunowie, nauczyciele czy religie, od których odeszliśmy. Myślimy, że zostawiliśmy stare systemy za sobą, wchodząc na ścieżkę rozwoju duchowego, a tymczasem bezwiednie powielamy te same wzorce, tylko w inny sposób.
Złe ego to tylko sztuczny konstrukt stworzony przez człowieka. Zauważyłam, że nawet ludzie, którzy medytują i rozwijają się świadomie od lat, wciąż co jakiś czas się skarżą. Ach, to moje przebiegłe ego znowu przejęło kontrolę. Wiara w złe ego tworzy niepotrzebną walkę wewnętrzną tam, gdzie wszystko może być okazją do okazania sobie miłości w twoim własnym wnętrzu. Odetchnij. Nie istnieje w tobie nic przebiegłego, co chciałoby ci zaszkodzić. Odetchnij z ulgą. Wszystko chce ci służyć. Wszystko pomaga ci rozpoznać twoją najgłębszą prawdę. Wszystko jest w nieustannej służbie twojemu istnieniu. Zamiast doszukiwać się w sobie zła, ciemności, destrukcji, brudu czy śmieci, możemy potraktować wszystkie swoje wypierane dotąd aspekty jak głodne dzieci, które wołają: nakarm nas swoją miłością, jeszcze nikt tego nie zrobił. Jesteśmy już takie głodne. Zauważ nas, poczuj, bo kiedyś poczuć nas nie mogłeś, więc utknęliśmy głęboko, zamrożone, przerażone, zniekształcone. Nie traktuj nas, proszę, jak problem do rozwiązania. Pokochaj nas, zauważ i uznaj. Pomyśl tylko. Nasze aspekty niczym głodne dzieci wołają. Nakarm mnie swoją miłością, proszę, zauważ mnie, obejmij, przytul. A my mówimy. Znowu to cholerne, plugawe ego, muszę się go pozbyć. W ten sposób tworzymy swoje własne demony z tego, co pragnie jedynie naszego uznania i miłości. Walka z ego jest zupełnie niepotrzebna. Przeszkadza nam pokochać siebie w całości. Pochłania naszą cenną uwagę. Tymczasem wszystkie niekomfortowe lub zniekształcone treści w nas są tylko i wyłącznie wołaniem o miłość. I będą wołały, dopóki ich nią nie obdarzymy.
I tak to ma nastąpić w ciele, w tej świątyni ducha. Nie poza ciałem, nie w wyobrażonych duchowych wymiarach, ale tu, w tym ciele, w naszej ludzkiej strukturze energetycznej, która bardzo szybko ulega przemianie, przyjmując z dnia na dzień coraz bardziej krystaliczną postać. Gdy rozpoznajemy tę jakże prostą boską prawdę. Jesteśmy świątynią, naczyniem światła i miłości. Co skrywa się za ego? Często nie słyszymy mądrości, która mruczy w nas cicho i wibruje. Nie czujemy własnej niewinności schowanej pod warstwami wszystkiego, w co uwierzyliśmy na swój temat. Nieuhonorowana czy zapomniana niewinność i nierozpoznana moc wrażliwości mogą przyjąć postać ziejącego ogniem smoka, skrzeczącego poranionego ptaka, wilka, który ma ochotę kogoś zagryźć, kostki lodu lub wielu lodowatych komnat uwierających nas w sercu, albo skomlącego kundelka, żebrzącego o miłość. Im mniej w nas uhonorowania i rozpoznania własnej niewinności oraz prawdziwej mocy, tym bardziej wypaczone i dotkliwe przyjmują one formy, żeby zwrócić na siebie naszą uwagę. Aż w końcu zajrzymy głębiej i odzyskamy kontakt z naszą wrodzoną mocą wrażliwości. Spróbuj założyć na chwilę, że nie istnieje w tobie żadne złe ego, żadna ciemność, która walczy w tobie ze światłem i chce cię go pozbawić. Kiedy przyjmiesz takie podejście, zaczniesz zauważać w sobie warstwy zapomnienia i wzorce, które nawykowo podtrzymujesz, z lęku lub przyzwyczajenia. Dostrzeżesz też, że twoja wewnętrzna mądrość i moc twojej wrażliwości przyjmują czasem bolesną, brzydką, ciemną, słabą, żałosną, wybrakowaną lub agresywną formę. Lecz kiedy rezygnujesz z oceniania i wartościowania, te wszystkie aspekty w oddanej służbie twojemu istnieniu pokażą ci, co tak naprawdę się za nimi skrywa. A jest tym zawsze twoja najwyższa prawda, mądrość, miłość i niewinność.
Możesz potrzebować czasu, żeby się do nich dokopać. Ale najważniejsza w odzyskiwaniu kontaktu z nimi jest głęboka życzliwość do samego siebie. Mam głęboką nadzieję, że ta książka pomoże Ci ją w sobie rozwijać. Duchowy ekstremizm. Sztywne trzymanie się przebudzonych standardów z poziomu żandarma, który nieustannie nas musztruje i ocenia, na ile nasze myśli, uczucia czy zachowania są właściwe, przebudzone, mądre albo dobre, a może także usiłuje przekonać świat do jedynej słusznej i właściwej wizji. To wzorzec, który nazywam duchowym ekstremizmem. Duchowy ekstremizm wynika z głębokiego, niewinnego pragnienia niesienia światła, ale towarzyszy mu tak silny lęk lub tak wielka niechęć wobec postrzeganej ciemności, że chcemy za wszelką cenę ją wyeksmitować z siebie i lub ze świata. Kiedy bezwiednie realizujemy ten wzorzec, wysiłki związane z niesieniem światła, mądrości, miłości, dobroci, świadomości w opozycji do ciemności, zła, głupoty, okrucieństwa, ignorancji i tym podobne, wydają się słuszne, ale gdzieś po drodze pogłębiają istniejące w nas uczucie separacji, poczucie samotności i oddzielenia od świata. Wzmacniają podziały oraz podtrzymują walkę. Realizując ten wzorzec, świadomie lub nieświadomie, możemy nawet nie zauważyć, że wciąż narzucamy sobie i innym określone warunki, które w naszym mniemaniu decydują o tym, czy jesteśmy właściwi i wartościowi, czy nie. Komunikujemy tym samym całemu światu oraz własnemu wnętrzu, że w tym ziemskim życiu trzeba spełniać konkretne wymogi, żeby zasłużyć na miłość, aprobatę, a nawet prawo do życia. Bo przecież wciąż próbujemy eksterminować własne ciemne aspekty, odmawiając im miłości lub skazując na banicję. Duchowy ekstremizm charakteryzuje się często wielkim umiłowaniem boskości lub wysokich wibracji.
ale za to negacją aspektów ziemskich i wszystkiego, co wydaje się przyziemne lub nieboskie. Lecz nie zawsze, bo każdy z nas może mieć innego, unikalnego żandarma i swoje własne wyobrażenia na temat tego, jaki powinien być i jak się przejawiać na duchowej ścieżce. Zasadniczo jednak bycie takim żandarmem wobec samego siebie to nic innego jak wymaganie od siebie, żeby wszystko w nas funkcjonowało zgodnie z naszym najwyższym standardem. Nakładamy więc na siebie mnóstwo powinności. Stajemy się dla siebie strażnikami, pilnującymi, abyśmy zawsze byli tacy, jak należy. Kochający, dobrzy, dający, wybaczający, wyrozumiali. Albo zawsze silni, mocni, waleczni w imię światła. Możemy też wymuszać na sobie pełnienie pewnych duchowych ról, zabraniać sobie przejawiania jakichkolwiek negatywnych uczuć czy myśli, albo nie pozwalać sobie na żadne chwile słabości czy przyjmowanie wsparcia. To nieuchronnie prowadzi do tego, że eksterminujemy te części swojego ludzkiego ja, których nie uznajemy za wystarczająco dobre, prawidłowe, boskie czy przebudzone. Realizowanie jakichkolwiek powinności to zawsze ruch ku śmierci zamiast ku życiu. A ilu z nas hołduje w sobie przekonania: powinienem być zawsze kochający, powinienem być wyrozumiały, powinienem postępować tak, jak przystało na dobrego człowieka. Powinienem myśleć tylko właściwe myśli. W istocie za każdym powinnym, powinna skrywa się wina, głębokie poczucie bycia niewłaściwym. Strach, że nie mogę być niewłaściwy, że jest we mnie coś niewłaściwego. Kiedy przestajemy demonizować ciemność, możemy spotkać się twarzą w twarz z tymi ciemnymi częściami naszego ludzkiego ja, nie z miejsca, w którym dopuszczamy jedynie to, co jest zgodne z najwyższymi duchowymi standardami, ale z miejsca, w którym ta ciemność przestaje być naszym wrogiem.
Nasze aspekty, które uznajemy za ciemne, niskie, niewygodne, niewłaściwe czy nieprzebudzone, pozwalają nam sprowadzić światło ducha głębiej do zakamarków tego ciała, a tym samym rozświetlić i przemienić całe pokłady nieświadomości i zapomnienia na tym świecie. Pozwalają odbyć podróż od zapomnienia do miłości. Tak oto zaczynamy odkrywać ukrytą w ciemności niewinność. Zauważamy, że im bardziej odcinaliśmy się od swojej wrażliwości i wypływających z niej głębokich pragnień i potrzeb, tym bardziej wypaczone formy przyjmowała. Coraz więcej z nas rozwija zaufanie do przepływu życia, które w każdej chwili może popłynąć inaczej. Coraz więcej z nas uwalnia strach przed prawdą, w której mogą runąć nasze misternie budowane iluzje lub wymuszone kreacje oparte na sztywnych chceniach i wyobrażeniach, a które zawsze, prędzej czy później, zaczynają trzeszczeć w posadach i się rozpadać. Ostatecznie tylko prawda pozostanie żywa. W niej nie jesteśmy oświeceni, nieświadomi, przebudzeni, dobrzy, źli, mądrzy czy głupi. Nie musimy spełniać żadnych standardów, żeby zasłużyć na uznanie, miłość lub miano wartościowej istoty, zarówno boskiej, jak i ludzkiej.